Projekt realizowany przez gminę Ostrowiec Świętokrzyski. Dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach. Nasza kraina mlekiem i miodem płynąca pomimo niezliczonych przeszkód, a i nierzadko najazdów z lewa i prawa, harmonijnie się rozwija. No, może jednak nie wszędzie tak harmonijnie, jakby się chciało.
Kochana Hero, czyż Herakles nie mógłby zrobić z tym porządku? Za chwilę dostanę ataku migreny. Och, Gajo, faktycznie to staje się nie do wytrzymania. Czas Ostrowczan nauczyć odpowiedniego zachowania. Kochaniutki, czyń swoją powinność.
Heraklesie, oto kolejne zadanie dla ciebie.
I tak wielki Herakles, porzuciwszy spokój, musiał wykonać kolejne zadanie wyznaczone przez Herę. Ostrowczanie, życzliwie nastawieni, przyjęli znamienitego gościa tłumnie i z ciekawością.
Witaj, o wielki Heraklesie! Co sprowadza ciebie w nasze skromne progi?
Tak więc włościanie dowiedzieli się, jak zapobiegać powstawaniu odpadów. Odpady należy zbierać do odpowiednich pojemników. Do pojemników na odpady zmieszane wyrzucamy śmieci, które nie podlegają selektywnemu zbieraniu. W zabudowie wielorodzinnej zawsze są osobne pojemniki na szkło, makulaturę, tworzywa sztuczne lub, tak jak w domach jednorodzinnych, pojemniki zbiorcze na surowce wtórne. Do pojemnika brązowego mieszkańcy domów jednorodzinnych mogą wyrzucać trawę i części roślin z ogródków, a także odpady kuchenne pochodzenia roślinnego i skorupki z jajek. Należy zaznaczyć, że oprócz odpadów, które wyrzucamy do pojemników, są też inne, które podlegają selektywnej zbiórce. Bardzo często są to odpady niebezpieczne, które nie mogą trafić na składowisko odpadów. Można je oddawać do punktu selektywnego zbierania odpadów Klamot.
Na koniec włościanie dowiedzieli się, jak prawidłowo przygotowywać odpady. I tak wyrzucone opakowania z resztką śmietany nie będą nadawały się do przetworzenia. Mogą też zanieczyścić inne odpady, np. makulaturę. Niezgniatanie butelek powoduje szybkie przepełnienie pojemników, częstsze jeżdżenie śmieciarek, co w efekcie zwiększa zanieczyszczenie środowiska i koszty odbioru odpadów. Jako że był to natłok wiedzy, wódz osady podał adres, gdzie można przeczytać informacje na rzeczone tematy. www.eko.um.ostrowiec.pl. Jednak to nie był koniec tej przygody. Do nozdrzy bohatera dotarł niebezpieczny zapach. Zapach, który omal nie doprowadził do migreny bogini Gai. Mathematicus, lokalny filozof, siedział nieopodal zajęty swoimi myślami. Obok paliło się ognisko. O zgrozo! Roztrzepany filozof dodawał plastikowe butelki do płomieni. Herakles działa szybko. Jednym ruchem wprawnej ręki rozprawia się z hydrą zatruwającą mieszczan i głowę Gai. Bo przecie każdy uczciwy człowiek wie, że palenie plastiku jest niebezpieczne i surowo zabronione. W przyjaźni i serdeczności pożegna się nasz bohater z mieszkańcami Ostrowca Świętokrzyskiego i w spokoju wraca do swoich dotychczasowych zajęć.
Swoją drogą, Hero Herakles to złoty chłopak. Tak, Gajo, mało problemów z nim jest, to fakt.
Projekt realizowany przez gminę Ostrowiec Świętokrzyski. Dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach.